Siemano, z tej strony Esteban, to jest kolejny odcinek na tym kanale i kolejny konkurs dla Was, bo zawsze jak jest odcinek z Waszej ulubionej stroj- stronki G cztery, to zawsze jest konkurs. Pamiętajcie, że trzeba łapkować, subować dzwonem, komentować oraz używać kodu Esteban, no bo jak mojego kodu nie używasz, to nie bierzesz udziału. Pamiętaj również o tym, że są tikety, każde dziesięć złotych wpłacone z kodem Esteban to jeden ticket na kosę w następnym miesiącu. W poprzednim odcinku kończyłem dwoma skrzynkami Excalibur, dzisiaj zaczynam dwoma skrzynkami Excalibur, no i lecimy naprawdę na grubo. Okej, no i tu już jest trochę lepiej, bo cztery tysiące osiemset dało, no i cały czas. Dobra, jeszcze dwie, jeszcze dwie, my ryzykujemy, ryzykujemy bardzo dużo, ale no właśnie, dwa trzysta, dobra. Mamy pięć i pół koła, budżet pięć i pół koła, uważam, że jest to naprawdę budżet, z którego da się wyjść z fajnym profitem. E, no ten początek nie był taki, jakbyśmy sobie, e, zażyczyli, ale otworzymy sobie dwie skrzyneczki Luxury Knife za dwa dwieście i zobaczmy. Okej, karambit, stój. Nie, okej. tysiąc osiemset, tragedii nie ma, to dajmy jeszcze dwie. Dajmy jeszcze dwie, no i może jakiś karambicik. Okej, Bowie Knife Fade, nawet z tym Huntsmanem, daje nam fajny profit. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. No to jeszcze dwie. I... Oj, tutaj dwie najgorsze koski. Dobra. Ostatni raz. <clears throat> Ostatni raz. M dziewięć Fade. Nie, no to by było zbyt piękne. No, dużo nam zabrało teraz. trzy siedemset mamy. Nie wygląda to zbyt obiecująco, tak szczerze. Dlatego musimy zrobić bitwę za tysiąc siedemset złotych i zrobimy bitwę totalnie niestandardową. Cyk. osiem skrzyneczek Master na czterech graczy. Ja w tej skrzynce naprawdę mam szczęście, więc liczę na to, że uda się ją wygrać, że dropniemy jakąś naklejeczkę za tysiąc złotych ponad, bo są takie w tej skrzynce. No i zobaczymy. Ryan, Arnold i Jerry. Zobaczymy. No jak tego się nie uda wygrać, no to już będzie bardzo słabo, ale próbujemy. Pierwsza dla mnie. Let's go. Let's go, pierwsza dla mnie. O to właśnie chodzi. O to właśnie chodzi. Druga. O my g. No i to już jest raczej niestety nie do wygrania. To już jest raczej niestety nie do wygrania. tysiąc osiemset złotych dropnął Arnold. Musiałbym trafić to u góry albo Katowice dwa czternaście. No bo no nie, no nie, nie ma szans. Nie ma niestety szans. Szybko te szanse zostały pogrzebane. Znowu on dropi. Kurczę, no Arnold nas tu ładnie wydymał.
Eee, no i zostaje mi dwa koła, widzowie. Zostaje mi zaledwie dwa koła. No nie no, przegrywamy. Ile zgarnął? Ładnie, ładnie też zgarnął. Bo zgarnął cztery czterysta. No właśnie. Zostaje mi dwa koła, które musimy bardzo dobrze zainwestować. I wiecie co? Rush B. To jest jedna z moich ulubionych skrzynek. Pięć takich skrzyń, siedemset złotych. Dawaj, jakiś profit. No nie. <clears throat> dwieście trzydzieści. Dobra, <clears throat> ostatnie pięć. Też przepraszam was z góry za mój głos, ale ja cały czas jestem chory, nie umiem się doleczyć. I tu będzie lepiej, tu będzie lepiej. Profit, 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 profit. Tu powinno być około tysiąca. Tak jest, tysiąc osiemdziesiąt pięć złotych. To jest dobre otwarcie. To ostatnie pięć sobie pyknijmy. I uwaga, dwa profity, ale powinien być profit. Okej, tysiąc złotych. Dobra, no właśnie ta Rush B to jest mega mocna skrzynia. Ulubione. To są moje ulubione skrzynki podobno. Nie wiem czemu. To chyba mi z klikiem. pięćdziesiąt sześć razy pięć. Plecy. Plecy. Okej. Wydałem tysiąc pięćset około, a mam... Okej. Nie było takich dużych pleców, jak się wydawało. Dobra, cały czas mamy te dwa dwieście. Yy, no to co by otworzyć? Kurczę. Co by tu otworzyć? Spróbujmy Wronka. Nie wiem, nie wiem. Mam jakieś przeczucie i lecimy z Imolin. Dwa koła wrzucamy. Co ma być, to będzie, widzowie. Proszę cię. <clears throat> Już wiem, że to była dobra decyzja. Chociaż, chociaż czy aż taka dobra? No właśnie, nie, nie. Dobra, to teraz już jest typowo all-in. dwa tysiące, zostanie mi piętnaście ziko. Let's go. No i tu, to jest to. To jest właśnie to. Opłacało się. Opłacało się zaryzykować. dwa dziewięćset mamy z tego pewne. I okej. No i robimy bitwę. No nie, nie ma co, widzowie, nie ma co gadać. Robimy bitwę all-in. dwa dziewięćset na trzech graczy i musi się nam to zwrócić. Cyk, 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 cyk i cyk. dwa dziewięćset pięćdziesiąt dziewięć, nie stać mnie. No to zamiast Chase'a damy sobie Rush B. Lecimy na trzech graczy, taka bitewka. O nie, Rush B na koniec dałem. Dobra, no może się uda. Może się uda wygrać. Ostatnia bitwa, jak wygramy, to też, niezależnie od tego, jaki będzie profit. Jak przegramy, no to też, bo zostaje mi cztery dychy. Jest czat, jest crusher. Trzymajcie kciuki, piszcie, widzowie, w komentarzu, e, jaki odcinek byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku, a my w następnym odcinku zrobimy wasze bitwy, bo był odcinek, w którym musicie, e, robić bitwy, żeby wygrać, i w następnym odcinku właśnie wybiorę jedną z bitew. No a my, no troszkę odrobiliśmy, bo była bardzo duża strata. Gocza, dla mnie Cerberus, <clears throat> ale Serpent, dawaj Serpenta.
Aha. Serpent, Akihabara. I uwaga, let's go. To musi być moje. cztery sześćset. Let's fucking go. Ostatnia skrzynka. Mamy to. Mamy to na sto procent. Moje. Sześć koła. Zgarniamy. Ja pierdzielę. Space World, właśnie to jest to. I mamy trzynaście koła z trzech. No i to jest piękny profit. Jakże pięknie się ten odcinek kończy. Dzięki za oglądanie. No i na razie.